Prowadzisz zespół i zastanawiasz się, czy praca zdalna może być równie efektywna, a może i bardziej efektywna niż praca z biura. Dziś podzielę się z Tobą 7 dobrymi praktykami pracy zdalnej, którą stosuję od kilku lat. Cześć, nazywam się Basia Piasek i witam Cię na moim kanale, gdzie dzielę się dobrymi praktykami prowadzenia biznesu, efektywnej, dobrze zorganizowanej pracy oraz produktywności. Kiedy pracujecie w biurze, to naturalne jest, że wymiana informacji przepływa dlatego, że jecie razem obiad, czy idziecie razem na kawę i naturalnie wszyscy wiedzą, co się w firmie dzieje. W momencie, kiedy te osoby nie mają możliwości zobaczenia się w biurze, tym bardziej jest bardzo ważna pierwsza zasada pracy zdalnej, pierwsza dobra praktyka, a mianowicie cotygodniowe spotkania zespołowe, spotkania podczas wideokonferencji, gdzie po pierwsze informujesz zespół, gdzie jesteście jako firma, jeżeli chodzi o zrealizowanie wyników w stosunku do planu, który został poczyniony, co zostało zrobione w poprzednim tygodniu pod kątem tych planów i co jest planowane na najbliższy tydzień, jak Wam się, że tak powiem, wiedzie jako firmie pod kątem tego, czy to jest dobrze, czy jest źle, czy jest jakiś plan naprawczy. To jest też moment, żeby na przykład pochwalić osoby za dobrze zrobioną pracę, które przyniosły dobre wyniki swojego zakresu obowiązków. To jest również moment, żeby poinformować, jakie są cele poszczególnych funkcji czy działów, w zależności oczywiście od wielkości firmy. Jak to jest kilka osób, to ten przepływ jest dużo bardziej płynny niż kiedy zespół jest większy. Natomiast kiedy zespół jest większy, to bardziej już się pokazuje, jakie są plany dla poszczególnych działów i jak to będzie ze sobą współgrało. Jedną z największych problemów, które widziałam w dużych firmach, to był brak przepływu pomiędzy poszczególnymi działami i tylko w jednej firmie na 7 dużych korporacji, w których pracowałam, była taka dobra praktyka, gdzie były cykliczne spotkania całego zespołu i wszyscy wiedzieli, co się dzieje. To jest również moment, żeby powiedzieć o tym, jakie nowe rzeczy się pojawiają w planach firmy, jak również co będzie się działo, jeżeli chodzi o nowych pracowników, jeżeli z kimś się pożegnaliście, tak żeby wszyscy wiedzieli, byli na bieżąco z tym, co się w firmie dzieje. Druga dobra praktyka to są cotygodniowe spotkania podzespołów. Ja Ci bardzo rekomenduję, żeby to wszystko się działo idealnie jednego dnia, <laughs> żebyś faktycznie nie dzielił swoich dni na pracę kreatywną i pracę zespołów. Dlatego najlepiej jest w ciągu jednego dnia, najlepiej poniedziałek na start mieć i to spotkanie, które jest całego zespołu, i spotkania podzespołów. Czyli jeżeli masz kilka osób w ramach działu marketingu, czy kilka osób w ramach działu sprzedaży, czy działu operacyjnego, najlepiej mieć takie cotygodniowe spotkanie, podczas którego faktycznie omawiacie, jaki jest plan na ten dany tydzień, jakie były rzeczy, które się pojawiły w zeszłym tygodniu, które wymagają omówienia tak naprawdę podczas tego spotkania. To spotkanie nie powinno długo trwać, ono nie powinno trwać godzinę, najlepiej pół godziny, z przygotowaną wcześniej agendą, żeby faktycznie było bardzo sprawne. Nie powinno to być podsumowywanie projektów, bo status update projektu można wysłać w formie pisemnej, wcale nie trzeba wszystkich na spotkaniu ściągać. To spotkanie powinno przede wszystkim pokrywać cele, co ma zostać zrobione, kto jaką ma mieć funkcję w tych nowych rzeczach, które się pojawiły, kwestie, które powstały jako kwestie do omówienia z zeszłego tygodnia i konkretny tak zwany action plan, czyli plan działania. Jak często bywa również tak, że w ciągu dnia masz całą masę pytań od swojego zespołu i powoduje to, że nie możesz pracować. Tutaj możesz mieć dwa schematy. Albo będziesz osobą, która będzie faktycznie prowadziła cały zespół i nie masz menedżerów, albo masz już poszczególnych menedżerów odpowiedzialnych za różne funkcje w firmie. Jeżeli masz menedżerów, to oczywiście to, o czym teraz powiem, należy do ich pracy, natomiast jeżeli ich nie masz, to całość tego należy do Ciebie jako osoby, która zarządza tym zespołem. Mianowicie stosowanie takich codziennych 15-minutowych porannych spotkań. Te 15-minutowe spotkania pozwalają Twojemu zespołowi produktywnie spędzić cały dzień. Czyli podczas takiego spotkania omawiasz wszystkie kwestie, które powstały poprzedniego dnia, jak również cały zespół powinien przyjść przygotowany ze swoimi pytaniami, które im się w głowie pojawiły, które wymagają pokrycia, aby mogli efektywnie cały dzień pracować i wykonać swoje poszczególne zadania. Na przykład w dziale marketingu czy w dziale operacyjnym, który nie powtarza cały czas tej samej pracy, tylko pojawiają się nowe rzeczy, to faktycznie takie spotkania dają możliwość bardzo mocno usprawnienia ich działania. Tak samo w pracy projektowej. Ja tą samą zasadę trzymam również w pracy zespołu nie tylko marketingowego, nie tylko operacyjnego, również w customer service, jak również w dziale sprzedaży. To powoduje, że w ciągu dnia mogę spokojnie pracować, nie muszę robić tego tylko nad ranem czy późno w nocy, bo w ciągu dnia zespół nie pozwala mi się skupić na mojej pracy, dlatego że non-stop jestem atakowana milionem pytań. Dlatego również Ci to bardzo mocno rekomenduję. I teraz możesz sobie pomyśleć, dobra Basia, wszystko fajnie, tylko jak jesteśmy w domu, to realnie każdemu naturalnie łatwiej jest przy takiej pracy zdalnej, czy to zaspać, czy na przykład czasami mamy coś takiego, że jako przedsiębiorcy sami myślimy, czy ktoś na pewno pracuje. Więc ja mam taką bardzo dobrą zasadę i dobrą praktykę numer 4, mianowicie obowiązek włączania kamerki podczas spotkań. To włączenie kamerki powoduje, że zarówno jak masz te poranne spotkania, czy jak masz całe spotkanie zespołu, sam fakt tego, że osoba potrzebuje włączyć tą kamerę, to po pierwsze jest zaangażowana, jak również mobilizuje to też osoby do tego, żeby dużo wcześniej wstać, nie na ostatni moment tylko włączyć komputer, tylko być gotowym, wyglądać jak człowiek, a nie w piżamie zaspanym, bo to faktycznie nadaje rytm osobom na cały dzień i daje możliwość takiego narzucenia na siebie rygoru, mimo tego, że nie trzeba wyjść z domu. I teraz kolejna część, czyli ta część, która dotyczy tego, w jaki sposób faktycznie możesz mieć wpływ na to, aby obserwować, jaki jest tak zwany performance, czyli efektywność poszczególnych osób w Twoim zespole. Ja do tego mam zasadę raportowania, więc to jest dobra praktyka, to jest kolejna moja dobra praktyka, którą wykorzystuję. Dobra praktyka, która daje możliwość mi zarówno współpracy z specjalistami, jak również menedżerami. Jeżeli chodzi o specjalistów, mamy zasadę raportowania dziennego. Jeżeli chodzi natomiast o menedżerów, jest to raportowanie tygodniowe. Oczywiście, jeżeli masz lidera poszczególnego zespołu, to to raportowanie dzienne leci do niego, a nie do Ciebie, a Ty dostajesz raportowanie tygodniowe z całej pracy działu w danym tygodniu. To raportowanie absolutnie nie powinno być czymś, co będzie powodowało, że ty pół godziny będziesz teraz ten raport czytał, a osoba będzie go godzinę pisała, bo to jest strata Twojego czasu i ich czasu. I to są pieniądze, które również za to płacisz. Więc zamiast tego wystarczy mieć bardzo krótki raport, który zawiera dosłownie 3 punkty, czyli co zostało zrobione, co jest planowane następnego dnia i ryzyka, które się pojawiły i również plan antycypowania tych ryzyk, dzięki czemu Ty również jesteś w stanie zareagować. I przeczytanie takiego raportu powinno Ci naprawdę zająć minuta do dwóch max. Powinny być to krótkie równoważniki zdań, które spowodują, że będziesz mógł tylko nakierunkować osobę, jeżeli widzisz, że w niewłaściwym kierunku poszła, albo jeżeli widzisz, że Efektywność pracy tej osoby z ciągu dnia była bardzo mała. Oczywiście praca zdalna to również narzędzia, dlatego dobra praktyka numer 6 to jest wybranie narzędzi, które są funkcjonalne. Więc jakich narzędzi będziesz potrzebował? Pierwsze narzędzie to jest narzędzie do oczywiście wideokonferencji, dlatego że jeżeli nie będziesz miał tego narzędzia i albo ono będzie tak zwanie lagowało, czyli będą różne opóźnienia, to będzie powodowało, że będzie bardzo złe doświadczenie, będziecie tracili całą masę czasu na to, aby prowadzić komunikację wewnątrz zespołu, czy omawiać poszczególne pliki, czy poszczególne projekty, więc zdecydowanie potrzebujesz narzędzia, które dobrze działa, które ma dobrze funkcjonujący nie tylko dźwięk, ale również tak zwane szerowanie desktopu, czyli udostępnianie pulpitu, jak również daje możliwość i widzenia się, i słyszenia bez żadnych tak zwanych lagów. Kolejna kwestia to są narzędzia do pracy poszczególnych już zespołów. Jeżeli chodzi oczywiście o pracę zespołów operacyjnych, które pracują na projektach, to powinieneś mieć narzędzie do planowania zadań i następnie raportowania tych zadań, czyli wykonywania tych zadań. Więc takimi narzędziami może być na przykład Asana albo Trello. Kolejna kwestia to są narzędzia dla poszczególnych zespołów, które już mają specyficzną pracę, na przykład dla zespołu sprzedaży powinieneś mieć minimum system do CRM, czyli Customer Relation Management System, czyli system, w którym widzisz efektywność sprzedawców w ciągu danego dnia. Oprócz tego oczywiście sprzedawcy powinni również raportować dziennie. Minutę to im powinno zajmować, patrząc na wyniki z takiego CRM-u. A jeżeli chodzi o komunikację, to w komunikacji bardzo mocno rekomenduję Ci wykorzystywać narzędzia, jakim jest na przykład Slack, czy komunikator wewnętrzny, który powinien wyeliminować w ogóle komunikację mailową, która jest bardzo mocno nieefektywna. I w ten sposób przechodzimy do ostatniej praktyki, mianowicie praktyki numer 7, a mianowicie maksymalnego podniesienia produktywności Twojego zespołu, czyli dwa monitory. To jest w ogóle dobra zasada, którą ja mam nawet jak ludzie pracują w biurze, bo u nas część osób naturalnie pracuje zdalnie, niektóre osoby pracują też w biurach, ale duża część osób faktycznie pracuje zdalnie, więc i tu, i tu mamy tą dobrą praktykę, mianowicie dwa monitory, bo one o 30% podnoszą produktywność w ciągu dnia. Dużo łatwiej się pracuje w momencie, kiedy pracujesz na jednym pliku, z drugiego możesz brać materiały z drugiego ekranu, a tym bardziej w momencie, kiedy jest to praca zdalna, gdzie na przykład na jednym ekranie ktoś może coś pokazywać, jakiś plik, widzicie się też na kamerkach i omawiacie daną rzecz, a na drugim ekranie na przykład możesz robić notatki w jakimś innym narzędziu. Możesz coś sprawdzać i nie musisz się przełączać cały czas pomiędzy oknami, żeby móc nadążyć i za tym, co widzisz, co osoba omawia, i za tym, co wymaga również Twojej interakcji. Więc również jest to coś, co bardzo mocno Ci polecam, żeby zacząć wykorzystywać. To jest nieduża inwestycja, dosłownie kilkaset złotych w taki monitor, a naprawdę bardzo mocno podniesie i Twoją produktywność, produktywność każdej osoby w zespole. A jak wygląda to u Ciebie? Czy masz już jakieś doświadczenie w pracy zdalnej? Jeśli tak, to co wykorzystywałeś do tej pory? Które z tych praktyk faktycznie widzisz, że są nowe i będziesz chciał wykorzystać, a które są czymś, czym również się możesz podzielić? Skomentuj na dole wideo. Ja zapraszam Cię do kolejnych wideo, w których pokazuję dokładnie krok po kroku, w jaki sposób nie tylko wykorzystywać dobre praktyki i narzędzia do pracy zdalnej, ale również moje doświadczenie w zakresie budowania biznesu, produktywności i organizacji czasu. Do zobaczenia. Cześć!